Witajcie, witajcie w kolejnym, kolejnym odcinku serii Picmonkey bez tajemnic. Dzisiaj zajmiemy się bardzo ciekawą rzeczą, koloryzacją w programie w w w kropka picmonkey kropka com. Wiele osób robi tę koloryzację na Pixlr, ale tutaj no zmienimy troszeczkę zasady i zrobimy koloryzację w Picmonkey. Więc tak, klikamy Edit i dodajemy sobie y, jakieś zdjęcie. Ups, co mi tutaj się stało? Nie mogę uruchomić nic. Ok, dobra, już działa. Mm, I tutaj, nie wiem, sobie damy jakieś tło, bla bla bla, na przykład jakieś takie proste. No, to jest moje stare tło, którego już nigdy raczej nie użyję. No i tak, klikamy w naszą różdżkę. Następnie klikamy tint i już możemy sobie tutaj zmieniać koloryzację tła. Na przykład sobie ustawię o taką. Tutaj możemy sobie robić fade, czyli jasne, ciemne. I potem klikamy save, save to my computer. To będzie cztery A A, nie, cztery A P, przepraszam. No i tak, to na tyle w tym szybkim poradniku i chciałam pozdrowić kilka osób, czyli Weronikę Zaborowską, yy, Weronik-, Wiktorię Weronikę Paga, Czarka Sikorę i Gabrysię Sikorę. Mam nadzieję, że jeszcze nie powiedziałam, pomyliło mi się chyba, ale to nic, więc tak, dziękuję za oglądanie, do zobaczenia, lajkujcie, hej!